Cześć! Dzisiaj bardzo krótki film, ponieważ mam do zaprezentowania Wam tylko jeden produkt, a właściwie recenzję. Tym razem recenzja będzie w formie filmu. I na koniec jeszcze parę informacji bardzo istotnych, szczególnie jeśli chodzi o dzień dzisiejszy. Ale wracając do recenzji. Catrice Blush Tint to jest produkt, który zasłużył aktualnie na recenzję. Będąc na igraszkach, jak już wiecie, w Warszawie na koniec listopada otrzymaliśmy wszyscy uczestnicy od Catrice między innymi właśnie taki produkt, który jest nowością, jeśli chodzi o i firmę, jak i również rynek, ponieważ ostatnio bardzo dużo i na wszelkich blogach, i na YouTubie pojawia się bardzo dużo właśnie produktów w płynie do policzków. Catrice zapakowała ten produkt swój do buteleczki, takiej jak lakiery. Przy otworzeniu wyłania nam się aplikator. Aplikator jest taki, jakbyśmy używały do błyszczyka. I jest to długotrwały róż do policzków w płynie oraz błyszczyk do ust, zapewniający naturalny, świeży blask. Tak opisuje ten produkt firma. Jest tutaj 10 ml i jest tylko jeden dostępny kolor, to jest Rose Flash. Na pewno nie zobaczycie nazwy, ona jest bardzo malutka i ukryta, to jest 010. No i przede wszystkim na początku, jak wyjmowałam to z torebki, to byłam święcie przekonana, że jest to właśnie lakier do paznokci o jakimś takim dosyć czerwonym kolorze, bo w buteleczce jest dosyć intensywny, jak widzicie. Następnie po przeczytaniu byłam zaskoczona faktem, że jest to róż do policzków. A oczywiście natychmiast wypróbowałam to jako błyszczyk, no i jako błyszczyk u mnie się nie bardzo sprawdził. Ja nie preferuję produktów, które nie pozostawiają takiej jakby tłustej powłoki, czegoś, co mogę określić jako odżywianie ust czy nawilżenie ich. A on się bardzo szybko wchłania, bardzo szybko zasycha, a pozostawia po prostu naturalnie, jakby usta naturalnie zaróżowione. Jeżeli chodzi zaś o produkt do policzków, bardzo długo zwlekałam z tym, żeby użyć go na policzkach. No i jaki był rezultat? Rezultat był taki, że pewnego pięknego dnia, jak mieliśmy ferie świąteczne, siedzieliśmy w domu, stwierdziłam, że nigdzie nie wychodzimy, w związku z czym mogę zaryzykować i użyć tego produktu na polikach. I co się okazało? Wcale tak intensywny kolor na polikach nie zostaje. Pokażę Wam, jak to wygląda. To jest w sensie, jak położymy tylko i wyłącznie produkt na ręku, to jest mocno intensywny, natomiast pod wpływem klepania on się nam po prostu rozmywa i nadaje skórze taki delikatny odcień, tak? Nie pozostawia nam ani jakichś zacieków, jest równomiernie rozprowadzony i wystarczą do tego tylko i wyłącznie palce. I tak naprawdę zauroczył mnie ten produkt, bo nadaje naprawdę bardzo naturalny wygląd. Oczywiście im więcej potrzebujemy różu na polikach, no bo są takie osoby, które bardzo preferują mocno zakreślony róż na policzkach, mogą sobie stopniować ten kolor przez dodawanie kolejnej i kolejnej dawki tego produktu. Jak go się nakłada? Bardzo prosto. Ja, najprościej mówiąc, nakładam aplikatorem w miejscu, gdzie chcę mieć róż, 3-4 kropki, takie niewielkie, to wystarczy tylko takie raz, dwa, trzy i następnie palcem wklepuję produkt po linii, gdzie chcę mieć ten róż. Oczywiście, jeśli uważam, że na przykład z jednej strony zrobiło mi się zbyt mocne, z drugiej za słabo różowe, no to dokładam tego produktu do tego momentu, aż uzyskam taki kolor, który mi pasuje. Cena tego różu do policzków w płynie to 16,99. Jak wspomniałam, tutaj jest 10 ml, natomiast naprawdę niewielka ilość wystarczy, żeby mieć naturalny i zdrowy wygląd skóry, więc jest to produkt mocno wydajny. Jeśli chodzi o trwałość, na ustach oczywiście wiadomo, pijemy, jemy, mówimy, czasami obliżemy wargi i automatem ten produkt szybciej nam schodzi. Natomiast jeżeli chodzi o poliki, bardzo długotrwały, mimo że ja na przykład mam tendencję do tego, że ciągle gdzieś tam dotknę buzi albo standardowo jak się już tylko umaluję, to akurat mi się jakiś włosek przyczepi, czy mój własny włos gdzieś mi się tam podkręci, będzie mnie kłuł i myział i ja potrzebuję się podrapać. Notorycznie dotykam twarzy, a ten produkt nie schodzi tak jak tradycyjne róże w kamieniu, wręcz przeciwnie, jest bardzo długotrwały. Testowałam go już któryś, no teraz już będzie trzeci tydzień. I muszę powiedzieć, że jak wychodzę do pracy, kiedy w ogóle w trakcie mojej pracy nie myślę nad tym, że nie powinnam dotknąć twarzy, czy nie powinnam dotykać ręką, bo zaraz mi wszystko zejdzie, to jest w stanie ten róż na policzkach wytrzymać od rana, kiedy wychodzę, do jakiegoś popołudnia typu godzina 13, 14. Jeszcze efekty tego różu na policzkach są utrzymane. Oczywiście nie w takiej Nie w takiej intensywności jak na początku nałożenia, natomiast jest efekt zdrowej skóry. Więc sama idea tego produktu i ten konkretny produkt, nie umiem go porównać z innymi oczywiście, bo nie używałam. Jak już wspomniałam, nie budziły we mnie te produkty jakiegoś zaufania, natomiast ten produkt ewidentnie mi się sprawdził i go zachwalam. Jeśli ktoś lubi jakieś wyzwania albo nowości kosmetyczne, to polecam naprawdę fajny produkt od Catrice. Notabene nie jest zbyt drogi. Jeśli chodzi o dostępność w sklepach, na pewno jest w Hebe, bo w Hebe, w drogerii Hebe jest szafa z produktami Catrice. Nie wiem w przypadku Rossmanny, bo nie widziałam, szczerze powiedziawszy. Możliwe, że jeszcze w jakichś drogeriach małych, zaopatrzonych samodzielnie coś takiego może się trafić. Na pewno ten produkt możemy sobie zamówić przez internet, na Allegro się znajduje, na różnych stronach sklepów kosmetycznych. No i na pewno możemy sobie zamówić go na samej stronie firmy Catrice i będziemy mieć róż do policzków już w domu. Natomiast teraz informacja, z którą na koniec przyszłam, a o której jeszcze nic nie powiedziałam. Dzisiaj mamy 22 finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i jak wszyscy youtuberzy, ja też stwierdziłam, że powinnam o tym parę słów powiedzieć. Mianowicie do dzisiaj, do późnych godzin będzie zbierana pula pieniędzy na stronie internetowej, której link dostaniecie na samym dole pod filmem. Tam można wpłacać pieniądze od symbolicznej złotówki po sumę, którą przeznaczamy. Można to zrobić bez wychodzenia z domu. Wszyscy youtuberzy biorą w tym udział ze względu na dobrą inicjatywę. Mamy nadzieję, że uda nam się zebrać pieniądze, które sobie założyliśmy. Odsyłam Was do tej strony i polecam również inne filmy z ideą WOŚP-u. A dzisiaj to już koniec. Zapraszam ponownie na swoje posty na blogu, na Facebooka, na Twittera i na kolejne filmy. Jak tylko się pojawią, będziecie o tym wiedzieć. Do zobaczenia.